Witam serdecznie na kanale Proform Tennis i witam ponownie w naszym studio. Ja jestem Konrad i dzisiaj podsumujemy sobie Rio, Katar i Marsylię. Ostatnie turnieje A T P, które zakończyły się w zeszłym tygodniu. Teraz postaram się trochę bardziej regularnie, trochę bardziej na czas, bo delikatna obsuwa miała miejsce, jeżeli chodzi o ten poprzedni film, ale to ze względu na urlop. Teraz już lecimy zgodnie z planem. Zapraszam na intro. Kategoria numer jeden, kategoria polska. Tym razem zaczniemy sobie od Igi. W tym poprzednim filmie, który wyszedł kilka dni temu, opowiadałem o tym, że Iga znowu zaczęła kolejny turniej jak burza i szła jak burza do finału. Niestety jednak w finale przegrała z Krejcikową dosyć boleśnie. No zdarzają się takie mecze. Ym, ciężko jest powiedzieć, jak to się dzieje, że wygrywa wszystkie mecze sześć zero, sześć jeden, sześć zero, sześć trzy, sześć zero, sześć dwa, sześć jeden, sześć dwa, po czym przegrywa ten finał w taki sposób, w jaki przegrała. Krejcikową przegrała też w Ostrawie w zeszłym roku, więc chyba Krejcikowa po prostu jej nie leży. Ale nie wydaje mi się, żeby to był jakiś powód do tego, żeby, żeby być zaniepokojonym. Widać, że jest w dobrej formie. Naturalnie są zawodniczki, które będą jej mniej pasować, z którymi będzie jej się ciężej grać. Tak najwidoczniej jest właśnie z Czeszką. Nic się nie dzieje i jazda dalej. Jeżeli chodzi o Hubiego, tutaj plot twist. Po tym naprawdę średnim turnieju, w którym przegrał w drugiej rundzie z Dimitrowem, Hubi wygrał turniej w Marsylii. W finale pokonał Francuza Bonziego w dwóch setach. Ym, Dobry turniej Hubiego. Naprawdę bardzo się cieszę, że tak wcześnie na tym etapie sezonu już wygrał swój pierwszy tytuł. Dobrze to wróży na ten sezon. Mam nadzieję, że to nie ostatni jego tytuł. To nie może być ostatni tytuł Huberta. Jeżeli chodzi o ten sezon, trzymam bardzo kciuki. Bardzo dobrze wyglądała jego gra, to naprawdę trzeba przyznać, efektownie. Ym, Widać, był bardzo zdeterminowany, rozdrażniony tym, co się stało w poprzednim turnieju, w związku z czym wielka radość, bardzo się cieszymy wszyscy na pewno. Ym, No i nie mogę się doczekać kolejnych startów. W momencie, w którym ten film pojawi się na kanale, pewnie już będzie po pierwszych rundach kolejnego turnieju. W pierwszej rundzie w Doha Hubert ma zagrać z Andym Murrayem, to będzie na pewno mega, mega, mega ciekawy mecz. Ym, Nic, czekamy i trzymamy kciuki. I płynnie przechodzimy do kategorii numer dwa, a kategoria numer dwa to Shot of the Week. I w tym tygodniu wybór absolutnie nie mógł paść na nic innego niż hot dog Huberta Hurkacza w meczu z Bublikiem. Nieprawdopodobny passing shot Hubiego między nogami. Wydaje mi się, że to naprawdę może być kandydat do jednego z najlepszych uderzeń tego roku. Tak też myślę sobie, że właśnie pod koniec roku spośród tych wszystkich uderzeń, które będą wybierane w tych podsumowaniach, wybierzemy sobie top dziesięć czy top pięć najlepszych uderzeń całego roku, to myślę będzie spoko sprawa. W każdym razie hot dog Hurkacza z Bublikiem, majstersztyk, coś nieprawdopodobnego. Kategoria numer trzy, największe zaskoczenie. Nie wiem, na ile można to uznać za faktyczne zaskoczenie, ale Andy Murray doszedł do finału turnieju w Doha. Po raz kolejny rozgrywając niesamowite mecze. Każdy mecz do meczu finałowego był meczem na pełnym dystansie, czyli na dystansie trzech setów w tym przypadku. No niesamowite, jaki, jaki ma charakter ten gość. Na Daniła Miedwiediewa w finale sił nie starczyło. Daniil już pokazał swoją wyższość, jest naprawdę w fantastycznej formie. Wygrał turniej w Doha, drugi turniej z rzędu. Naprawdę przyznać trzeba, że znowu wrócił na ten swój chyba najlepszy poziom, czyli na taką formę naprawdę top trzy, top dwa, jeżeli chodzi o aktualnie grających tenisistów. Ym, Z wielką przyjemnością się ogląda Daniła. A kategoria numer cztery to najlepszy mecz. W tym przypadku znowu padło na mecz Murraya, Murraya z Leheczką, młodym Czechem, który naprawdę jest ostatnio w bardzo, bardzo dobrej formie. Ym, Super fizyczny gracz, naprawdę polecam sobie śledzić jego rozwój, jego mecz, bo naprawdę bardzo dobrze się go ogląda. Tak jak wspomniałem, mecz znowu na pełnym dystansie, trzech setów, ale to, co się stało w tym trzecim secie, to jest coś nieprawdopodobnego. Murray obronił pięć piłek meczowych w tym meczu, z czego trzy piłki meczowe były przy serwisie Leheczki przy stanie pięć cztery bodajże. Niesamowite to było, naprawdę. Potem doszło do tiebreaka i w tiebreaku Murray wygrał ten mecz. No, świetne widowisko i Murray po raz kolejny pokazał, jak ogromne znaczenie ma charakter w tenisie i mental. Chapeau bas, naprawdę. Pięć piłek meczowych obronić w jednym meczu. No nie zdarza się to często. Nie zdarza się to często. No widać różnicę doświadczenia w tym przypadku. Ale naprawdę wielkie gratulacje dla Murraya, bo no to jest coś. I kategoria numer pięć, czyli Player of the Week, kategoria, w której będziemy sobie uwzględniać zwycięzców turniejów plus ewentualnie wyróżniać kogoś, kto na to zasługuje. Tak jak wspomniałem, turniej w Doha w finale z Murrayem wygrał Daniil Miedwiediew. W niedzielny wieczór swój mecz rozgrywał Cameron Norrie z Carlosem Alcarazem, rewanż za poprzedni finał w Cordobie. W Cordobie wygrał Alcaraz, w Rio wygrał Cameron Norrie. To jest drugi największy tytuł w jego karierze. No na pewno na uwagę zasługuje zachowanie Alcaraza po tym, po tym meczu. Zachowywał się z wielką klasą. Bardzo godnie przyjął tę porażkę, a wiemy, że to wcale nie jest takie oczywiste, patrząc na takich zawodników jak Rune, czy ostatnio Auger Aliassime. Po jednym z meczów też nie zachował się najładniej po porażce, więc naprawdę szacunek dla Alcaraza za kolejny dobry turniej, za dobry finał. Naprawdę bardzo fajny to był mecz, jeżeli chodzi o finał w Rio, ale graczem tygodnia nie może być nikt inny jak Polak rodak, Hubi Hurkacz. No wygrał turniej A T P, kolejny, ym, szósty bodajże w karierze. Fajnie, no, wielka sprawa. Cieszymy się bardzo, liczymy na kolejne tytuły. Ym, naprzód Hubi. No i co dalej? Jeżeli chodzi o kolejne turnieje w A T P, to wygląda to następująco.
Dwa turnieje A T P pięćset, jeden w Dubaju, drugi w Acapulco w Meksyku i turniej dwieście pięćdziesiąt w Santiago. Tym trzem turniejom będziemy się najprawdopodobniej przyglądać w kolejnym podsumowaniu. Ja bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Zachęcam do zostawienia łapki pod tym filmem, komentarza. Zachęcam również do zasubskrybowania kanału. Jeszcze raz bardzo dziękuję i widzimy się wkrótce. Do następnego.